Dzień dobry, nazywam się Marcin Jamkowski, jestem fotografem i filmowcem. Najbardziej lubię fotografować przygody. Lubię fotografować wspinanie, nurkowanie, lubię różnego rodzaju wycieczki w góry fotografować, do jaskiń czy jakieś szalone ekspedycje na górskich rzekach. Bardzo również lubię fotografować różnego rodzaju wyprawy, w których biorą udział naukowcy. I to najchętniej te wszystkie wyprawy, kiedy oni są w terenie. Na przykład lubię jeździć z archeologami, z geografami, z biologami, czy z geologami albo historykami, którzy prowadzą jakieś prace w terenie i fotografować właśnie te ich prace. Przez lata byłem redaktorem naczelnym magazynu National Geographic i sam wysyłałem fotografów w teren. Wymyślaliśmy wspólnie wtedy tematy do fotografowania. I właśnie dzisiaj chciałbym się podzielić z Wami kilkoma pomysłami na to, jak znaleźć swój własny temat do fotografowania. Jak ich szukać, takich tematów? Myślę, że najważniejsze jest to, żeby ten temat, który sobie wymyślicie, to był temat, który po prostu lubicie. Żeby to był temat taki na myśl, o jakim od razu się uśmiechacie. Żeby to był taki temat, o którym będzie wam miło opowiadać drugiej osobie. I tak jak opowiadacie komuś słowami, to e, robiąc zdjęcia będziecie opowiadać historię przy użyciu aparatu fotograficznego. Na przykład takiego jak tutaj ten E O S M sześć Mark dwa. I z takim aparatem jeżdżąc sobie w teren i robiąc zdjęcia, możemy opowiedzieć interesującą historię. Właściwie to dlaczego ona ma być taka interesująca dla Was? Dlaczego jako pierwsza rzecz ja mówię o tym, że ona powinna Was samych zainteresować? Dlatego, że jeżeli to jest historia ważna dla Was, jeżeli Wy ją sami lubicie, to innym opowiecie ją z pasją. Innym opowiecie ją z radością. I nie będzie Wam ani trudno, ani nudno, żeby na przykład wstać wcześnie rano, o świcie, pójść gdzieś daleko do lasu, w góry czy na łąkę i do jakiegoś parku i zrobić zdjęcia wtedy, kiedy jest najpiękniejsze światło. Takie światło świtu, poranka, kiedy mgły się ścielą. Oczywiście nikt nie lubi wstawać tak wcześnie rano z łóżka, ale wtedy rzeczywiście powstają najpiękniejsze fotografie, bo są najpiękniejsze kolory. Jeżeli Będziecie e, robić zdjęcia o czymś, co was samych kręci, co po prostu macie w swoim serduchu. To będą wtedy najpiękniejsze fotografie. To pewnie dlatego ja tak bardzo lubię fotografować wspinanie, bo po prostu sam kocham się wspinać i chcę, żeby inni zobaczyli, jakie to jest świetne zajęcie. Wszystko jedno, czy waszym hobby jest sport, granie w planszówki, uprawianie ogrodu, czy malowanie graffiti albo tresowanie waszego ukochanego psa czy konia. Wszystko jedno. Ważne jest to, żeby opowiadać o tym, co kochacie. Jeśli będziecie opowiadać o czymś takim, co lubicie, to będzie to na pewno fajne. A w dodatku, jeśli to jest jeszcze coś, co jest blisko was. Dlatego, że ważne jest to, żeby tematów do fotografii szukać blisko siebie. Nie myśleć o tym, żeby od razu zrobić coś na drugim końcu świata, choć to też jest kuszące. Ale pomyślcie o tematach, które mogą być bardzo blisko w waszym najbliższym otoczeniu. Czasami na wyciągnięcie ręki. To może być coś, co dotyczy was samych, waszej rodziny, waszego rodzeństwa, rodziców, waszych znajomych albo sąsiadów. Coś, co się przytrafiło komuś z najbliższego waszego otoczenia. Jeżeli robią coś pasjonującego, pokażmy to na zdjęciach. Jeżeli tylko jest to coś takiego, co wam zadzwoni, że o, to jest ciekawe, chętnie bym o tym komuś jeszcze opowiedział, pomyślcie, jak opowiedzieć to aparatem fotograficznym. Oczywiście wcześniej trzeba się takiej osoby zapytać, podejść, porozmawiać, dzień dobry, chciałbym zrobić takie zdjęcia, ponieważ te zdjęcia będę chciał, będę chciała później pokazać na przykład moim kolegom, moim znajomym, mojej rodzinie, przyjaciołom, a może na YouTubie. Ale ważne jest, żeby takiej osoby zapytać, czy ona się zgadza, czy będzie po prostu dobrze się czuła z tym, że będzie bohaterem waszych fotografii. Są też i takie tematy, które są ważne nie tylko dla nas samych, ale są ważne, tak górnolotnie powiem, dla całego świata. To są tematy, które są związane z naszą planetą i takim najważniejszym tematem w tej chwili to jest ochrona środowiska. W ogóle to, co się dzieje z ochroną przyrody, z dbaniem o naszą planetę, jest chyba największym wyzwaniem przyszłości. Wielu fotografów fotografuje te rzeczy, które są związane z ochroną przyrody i te zdjęcia cieszą się ogromną popularnością. Jeżeli więc zobaczycie w swojej okolicy, że coś ciekawego się dzieje, być może jest program ochrony jakiegoś rzadkiego gatunku, Być może są jakieś problemy z ochroną środowiska, może są nielegalne wysypiska śmieci, może na przykład jest zatrute środowisko, może coś się dzieje ciekawego, na przykład jest na, na, na łąkach, na przykład się zmieniają gatunki, przychodzą inne, zastępują te, które były wcześniej. Może to wszystko będzie jakimś ciekawym tematem dla waszych fotografii. Warto wtedy na pewno wziąć do ręki aparat i opowiedzieć taką historię. Ja na przykład miałem kiedyś taki mm, fantastyczny moment, że opowiadałem historię naukowców, biologów morskich, którzy zajmowali się morświnami. To są morskie ssaki, trochę podobne do delfinów, pewnie to są krewni nawet, które żyją w naszym morzu, żyją w Bałtyku. I o tych morświnach i o ochronie tych morświnów i o tym, jak wygląda ich środowisko naturalne, robiłem cały taki dłuższy cykl fotografii. To naprawdę ogromna satysfakcja móc pokazać na zdjęciach takie zwierzęta. Ale co to dokładnie znaczy opowiedzieć historię zdjęciami, możecie zapytać. To znaczy mniej więcej tyle, co pokazać na każdym kolejnym zdjęciu kolejny element historii. Każde z tych zdjęć powinno się trochę różnić. Jedno może być w szerszym planie, czyli po prostu fotografujecie dużą przestrzeń, a drugie może się skupić na czymś bardzo malutkim, na jakimś wycinku tylko, na jakimś drobiazgu, detalu, jak to mówią specjaliści. Ważne jest to, żeby każdym kolejnym zdjęciem pokazywać kolejny element tej historii i pokazywać, o czym to dokładnie jest. Zaczynając od samego początku, czy to jest o ludziach, czy to jest o zwierzętach, czy to jest o może jakimś mieście, czy o ptakach, czy to jest może o jakimś lesie, czy o całym mieście. Więc potrzebne jest nam takie zdjęcie, które będzie po prostu mówiło od razu, to będzie historia o tym i o tym. A potem kolejnymi fotografiami pokazujemy kolejne oblicza tej historii, czyli pokazujemy, jak ona się rozwija, ta historia. Pokazujemy po prostu, co się z tymi naszymi bohaterami dzieje. To tak jak gdyby wyobrazić sobie, jakbyście rozmawiali ze swoim przyjacielem i temu przyjacielowi mówilibyście tak: słuchaj, nie uwierzysz, co mi się ostatnio przytrafiło. Widziałem coś takiego, że... I tutaj opowiadacie temu przyjacielowi, co się zdarzyło, że ktoś gdzieś poszedł, coś widział, ktoś kogoś zobaczył, albo jakieś zwierzę gdzieś przeskoczyło, albo się pojawiło gdzieś nagle. I teraz wyobraźcie sobie, że zamiast słowami, to mówicie to do tej drugiej osoby kolejnymi fotografiami. Na tym polega opowiadanie historii zdjęciami.
Tak na przykład robiłem historię o ostatnich gorylach górskich mieszkających w Afryce, w górach Wirunga na pograniczu Rwandy i Ugandy. To są lasy deszczowe i ja pokazywałem tam zdjęciami po kolei, jak te góry wyglądają, w których te goryle górskie żyją, jak wygląda okolica, co tam robią ludzie, jak tam się żyje, jak się idzie w te góry, z kim się w nie chodzi, jak to jest daleko. No i oczywiście pokazywałem same goryle, jak wyglądają, jak reagują, kiedy się do nich dotrze, czy są spokojne, czy może nie. Jak w ogóle żyją sobie w tej gęstwinie tropikalnego lasu deszczowego. Oczywiście im te zdjęcia przywieziecie bardziej zaskakujące, tym lepiej. I takie zaskakujące zdjęcia ja na przykład przywiozłem z Wyspy Wielkanocnej, która leży na samym środku Pacyfiku. Wszyscy wiedzą, Wyspa Wielkanocna jest słynna z posągów, z takich wielkich kamiennych posągów zwanych moai. Jest ich tam na wyspie około tysiąca, mają po kilkaset lat, może pięćset, może sześćset, może czterysta. Wszyscy e, wiedzą o tym, że te legendarne kamienne posągi stoją na takich ołtarzach dookoła wyspy nad morzem, ale mało kto wie, że pod tymi posągami są jaskinie. I to było zaskakującym elementem, który ja mogłem opowiedzieć w historii o tej Wyspie Wielkanocnej. Bo w tych jaskiniach, jak się okazało, mieszkali kiedyś ludzie. I dołączyłem do wyprawy grotołazów i naukowców archeologów, którzy badali te jaskinie. Odkrywali w nich tajemnice ludzi, którzy no, te tysiąc lat temu jako pierwsi zamieszkali na tej wyspie. Skąd więc brać pomysły na zdjęcia? Ja na przykład najczęściej biorę pomysły na zdjęcia z rozmowy. Z tego, że spotkam się z moim kolegą, przyjacielem, z jakimś podróżnikiem, z naukowcem, który pracuje w dalekich krajach i z nim porozmawiam o tym, co się u niego ciekawego dzieje. Często to jest ta sama osoba, ten podróżnik, naukowiec i mój przyjaciel. Często to jest po prostu w jednej, w jednej osobie i to jest też bardzo fajne. I wtedy, jeśli ich przygody są ciekawe, jeśli mają coś fajnego do opowiedzenia, ja decyduję, czy i w jaki sposób ja będę chciał opowiedzieć tą ich historię na moich fotografiach. Bardzo często też inspiracją jest czytanie książek albo gazet, gdzie znajduję jakieś interesujące informacje i potem myślę sobie, o, to ja bym tutaj pośledził, zobaczył, co z tego wyniknie i pójść troszeczkę głębiej. Tematy do zdjęć mogą leżeć bardzo daleko, a mogą też leżeć bardzo blisko. Dosłownie, nawet czasami na sąsiedniej ulicy. Ja miałem taki przypadek, kiedyś rozmawiałem z moim kolegą archeologiem i on mi opowiedział historię zaginionego skarbu.
To był skarb polskiego króla, który zniknął pod wodą trzysta pięćdziesiąt lat temu. Nikt nie wiedział dokładnie, w którym miejscu, ale wiadomo było, że zdarzyło się to w Warszawie, w moim rodzinnym mieście. Niesłychanie się ucieszyłem, że możemy zrobić wyprawę, która będzie nie w Afryce, nie na Pacyfiku, ale właśnie w stolicy, w moim po prostu mieście, w którym się urodziłem. Przez dłuższy czas szukaliśmy tego skarbu i w końcu udało się go znaleźć. Fotografowaliśmy, filmowaliśmy i przez tych kilka lat pokazywaliśmy na naszych zdjęciach, jak z Wisły wyłaniają się marmurowe zabytki z rezydencji polskiego monarchy. To była naprawdę nieprawdopodobna satysfakcja. Uwierzcie mi, takich zdjęć, takich inspiracji, takich właśnie fantastycznych pomysłów na wasze fotografie również Wam życzę. Życzę Wam bardzo dużo powodzenia przy fotografowaniu i trzymam kciuki.